Witajcie kochani. Dzisiaj będzie trochę inna tematyka. Pozazdrościłem wielu youtuberom, którzy drapią zdrapki z różnym skutkiem. Postanowiłem sprawdzić swoje szczęście i zainwestowałem poważną kwotę 20 zł w dwa rodzaje zdrapek lotto. Zdrapki za złotówkę lotek ze słonikiem i ich mam 10. I 5 zdrapek szybkie 50. 2 złote każda. Drapał będę monetą 5-złotową. Zacznę drapać od zdrapek ze słonikiem. Tu trzeba zgodnie z regulaminem zdrapać jakiegoś słonika w tym polu zdrapkowym. Sprawdzić, ile wynosi wygrana. Dwa słoniki podwajają wygraną. Takie są zasady zdrapki ze słonikiem. No teraz będę musiał potrenować, jak tu drapać, żeby to można było nagrywać, bo to mój debiut zdrapkowy. Drapiemy pierwszą zdrapkę ze słonikiem. Koza, pingwin, motyl, ślimak. No, na tej nic nie ma, nawet nie ma sensu sprawdzać wygranej. No, na zdrapce numer 2 jest słoń wydrapany. Teraz będziemy się emocjonować drapaniem wygranej. 1 zł. Prawdziwe szaleństwo. Zwróciła się zdrapka. Nie jest źle, no. Złotówkę odzyskałem. Zdrapka numer 3 była bez wygranej, ale w zdrapce numer 4 jest słonik. Drapiemy wygraną.
Tak jest. Kolejna wygrana jedna złotówka. Zwróciło się 2 złote. Kolejnych kilka zdrapek bez sukcesu. I tu zdrapka numer 8. Jest słonik. Drapiemy wygraną. No proszę bardzo. Stabilna wysokość wygranych. Kolejna złotówka. Trzecia złotówka odzyskana. W dziewiątej zdrapce znów nie ma wygranej i w ostatniej dziesiątej jest wygrana. Drapiemy wygraną. No mogłem zgadywać, że znowu złotówka. Czyli wydałem na ten rodzaj zdrapek 10 zł, wygrane 4 zł, 6 zł w plecy. No ale wygrane są. Jest radość drapania. Zdrapałem pierwszą zdrapkę z serii Szybkie 50. Są trzy takie same kwoty 2 zł, więc wygrałem 2 zł, czyli de facto odzyskałem, bo tyle kosztuje zdrapka. Teraz sobie drapnę bonus. Bonus, opisane są dukaty, chyba za tym nie ma bonusa. Takie to jest prawo drapingu. Drapiesz, drapiesz, będzie cud, jak coś wydrapiesz. No moi kochani, zdrapałem pozostałe 4 zdrapki, szybkie 50. Pięknie, duże tam się kwoty pokazywały, ale niestety nie 3 razy. Bonusów też nie było. Także wtopeczka, baracha, jak to tam mówią gdzieś na Półwyspie Iberyjskim. Niestety, wygrały tylko 4 słoniki po złotówce. Jedna szybkie 50 za 2 złote, czyli w sumie odzyskałem 6 zł. 20 minus 6, 14 zł w plecy. No ale emocje niebywałe. Chciałem zobaczyć, jak to jest, jak się drapie i uwiecznić ten odcinek. Na tą piąteczką drapałem, tak?
No i chyba dłuższy czas jeszcze nie będę drapał, bo tak jak u innych oglądam, to tam chyba 1 na 10 drapingów tam się zwraca, 1 na 20 tam jest coś do przodu. Także bilans zawsze jest z korzyścią dla Lotto czy innego producenta zdrapek. No ale tak jak w przypadku tych wszystkich gier liczbowych, tak samo i zdrapki to jest tak zwany podatek od marzeń, tak? Każdy ma marzenia, żeby szybko jakąś kasę zdobyć. Albo gra, albo drapie, a wychodzi jak zwykle. No nic, mimo wszystko proszę tutaj docenić poszerzenie tutaj mojego kontentu na kanale o temat zdrapkowy. Proszę o lajki. Komu się spodobał kanał, to osoby. No może w przyszłym miesiącu sobie coś znów tam kupię parę zdrapek i drapnę. Bo na razie to nie jestem zachwycony. Te zdrapki nie zarobiły na kolejne, żeby zakupić i robić kolejny draping. Pozdrawiam Was wszystkich, miłego dnia, miłego tygodnia życzę.